Krzysztof Maczulski, sekcyjny Państwowa Straż Pożarna. Spotkaliśmy się tutaj z gronem ponad 80 osób w ilości 15 fantomów. Prowadzimy jednoczesną resuscytację krążeniowo-oddechową. Staramy się pobić rekord Polski, być może nawet świata w jednoczesnej resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Nasze spotkanie ma na celu propagowanie resuscytacji krążeniowo-oddechowej i pokazanie obywatelom tutaj naszego państwa, mieszkańcom naszego miasta, jak ważną rzeczą jest resuscytacja krążeniowo-oddechowa i że może ją wykonywać każdy.
5, 4, 3, 2, 1,
Propaganda to jest wszystko.
1, koniec!
Super, dzięki.